Powiedz nam trzej królowie, A proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Pokój ludziom dobrej woli przynosi i o posłuchanie pokornie prosi.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Aby każdy...
Praca ponad siły w warsztatach, fabrykach dywanów, cegielniach, kopalniach.
Głód. Ponad piętnaście milionów dzieci cierpi z powodu niedożywienia.
Dzieci opuszczają swoje domy, bo są tam bite, nie mają co jeść.
Talibowie skupują w Pakistanie dzieci, które później szkolą do samobójczych zamachów, po czym odsprzedają je innym partyzantom.
Dzieciom z Pakistanu chcemy zanieść prawdę, że Bóg jest miłością. Każdy grosz wrzucony do misyjnej skarbony na pomoc dzieciom Pakistanu będzie przeznaczony. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli, potem się wiecznie cieszyli ze świętymi w niebie.
Zapłać.
Dziękujemy. Z Panem Bogiem. Bogiem. Hej pasterze, do szopy, bo tam cud, Syn Boży w żłobie leży.